Po części udało się przerwać tą niechlubną serię, bo dzisiaj remis 1 punkt, ale chyba myśleliście, chcieliście wygrać dzisiaj i zanotować 3 punkty.
Na pewno mamy niedosyt, bo tych sytuacji było sporo. W miarę dobrze graliśmy, kontrolowaliśmy przebieg spotkania. Aczkolwiek w piłce no tak czasem jest, że nie wszystko wpada i teraz to nam oddało niestety, że nic nie wpadło. No.
Gryf pomimo tego, że znajduje się na dole tabeli, wysoko postawił poprzeczkę, też warunki fizyczne zawodników, siłowa gra dawała się we znaki. Jak z twojej perspektywy wyglądał dzisiejszy pojedynek?
Na pewno Gryf oddał nam inicjatywę, był nastawiony bardziej na grę defensywną i wychodzenie z kontry, aczkolwiek byliśmy na to przygotowani, a nie ustrzegliśmy się błędów takich jak przy straconej bramce, gdzie myślę, że zabrakło trochę koncentracji, no i wyszło jak wyszło.
Jeżeli dobrze liczę, to zanotowałeś 13. występ w oficjalnym spotkaniu Garbarni. Jako młody zawodnik, jako 19-latek, grywasz na środku obrony, w środku pomocy. Gdzie czujesz się najlepiej i jak te mecze z twojej perspektywy wyglądały w nowej drużynie po dołączeniu tutaj w lipcu?
Znaczy dla mnie to nie ma różnicy, no zagram zawsze tam, gdzie trener mi każe. Już we wcześniejszym klubie byłem do tego przyzwyczajony, że byłem rotowany. No, co mogę powiedzieć o moich występach? No, są one trochę lepsze, trochę słabsze. Aczkolwiek chyba wiem, że jeszcze wszystkiego nie pokazałem i mam nadzieję, że nadejdzie ten czas.
Teraz przed wami dwa wyjazdowe spotkania. Pewnie na wyjazdach notujecie dobre wyniki, nie przegraliście, 8 punktów na 12 możliwych do zdobycia. Z jakimi nadziejami pojedziecie do Bytowa, a później do Pruszkowa?
No myślę, że do Bytowia no nie mamy innej opcji, jak jechać tam i przywieźć 3 punkty. Na pewno będziemy zrobić wszystko, żeby to się udało, no ale zobaczymy za tydzień.